Raz, dwa, trzy. Jesteśmy. Cieszę się na kolejny wykład, który wygłosi wykład czy prezentację, bo Roki się bardzo burzył. Wykład, tak, tu będzie ostro, wykład. Wykład pod tytułem Techniki polskie kartridże dla C64, analiza i dumpowanie, którą wygłosi Raf z C64 Lovers, nasz sponsor, co jest mi bardzo miło. Oddaję głos i lecimy.
Cześć wszystkim, Raf z tej strony. Zapraszam bardzo na kontynuację opowieści o kartridżach. Wszyscy pytali, czy to będzie to samo, co do tej pory, ale specjalnie zadbałem, żeby było to rozszerzenie, ponieważ w wolnych czym się